Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, tutaj ja, Zizo, i dziś y, mamy tutaj coś innego, bo mamy gazetkę LEGO Explorer. Tak ona wygląda. LEGO Explorer, y, czyli nowa seria z robotem, nowa seria na moim kanale i na moi, na, no i w, no i w sklepach, w gazetkach. Jest to pierwsze wydanie, to jest akurat lekcja informatyki, czyli mi się coś przyda. E, więc tak, mamy tutaj dodawany polibag e, z robokiem, e, ro, robotem. No i ogólnie bardzo fajna gazeta. Tyle się można z niej dowiedzieć o robotach. Z tyłu mamy jeszcze zawieszki. No niestety, jakby te zawieszki tu dodawali. Dodawajcie te zawieszki, bo szkoda tak wycinać z gazetki, no bo jak to ma wyglądać? No kurde, no nie oszukujmy się, to jest badziewne rozwiązanie. Jest ten polibag, mam tutaj niebieskie nożyczki, które będą występować na tym kanale dość często. I y, nie jest to jakaś y, wymagająca folia. Pamiętajmy, że to jest polibag, czyli y, polibag to jest taki zestaw, na przykład w Tesco sprzedają takie zestawy. Yy, w Tesco sprzedają takie zestawy na przykład po piętnaście złotych, na przecenach po dziesięć złotych. Ej, gazeta jest, o, jest oczywiście sam robocik, którego będziemy budować, tak wygląda. Wiem, ale to, to nieważne, ale sama gazeta, co jest dziwne, naprawdę jest gazetą i ma takie fajne wykonanie. Więc dobra, muszę wam tak pokazywać inaczej. Mamy tutaj jakiegoś robocika, różne spis treści, informacje. Tu mamy, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakieś informacji o robotach Lego. Na przykład mamy tutaj zrobioną sprzątającą maszynę z klocków. Tu mamy jakieś roboty. O, na przykład mamy takiego psa, co był na jednym tym i ktoś tutaj zrobił z Lego. Yy, mamy foczkę zrobioną z Lego, bardzo przyjemne instrukcje. Tu mamy, co to jest? Zaprojektuj. Tu mamy, możemy zaprojektować robota, Lena nawet przyszła. Ale dotk-, dotknij sobie tą, ten papier. No i patrz, dotknij sobie tu.
O.
Taki inny, nie?
Ej, ten jest fajny.
Ale możesz na kamerę patrzeć.
A, okej.
Y, tu mamy, co to? Tu mamy różne takie gry, które oczywiście sobie zrobię, jak będzie mi się nad morzem w samochodzie nudzi.
To jest jakaś gra. Czekajcie.
Widzimy się po krótkiej chwili informacyjnej. Reklama, reklama. No i możemy przechodzić dalej. Tutaj mamy y, taki spis. Tutaj tu, tu, tu chyba można wygrać na Lego Boost, jakieś inne nagrody, co nie?
Dun, dun!
O, i mamy nawet archiwalny zestaw, bo już nie ma chyba raczej tego zestawu w katalogach.
Są.
Ale nie, już, już nie ma tego. To jest archiwalny zestaw, więc można sobie nabyć, co nie, Leniusz? Dobrze, ale proszę, ale wiem, ale proszę nie przeszkadzać, Leniu.
No i nożyczki. Mogę zobaczyć?
Z- jeszcze nie, bo to zaraz. E, e, mamy tutaj, o, roboty chyba tu są, tak?
O!
To są, no, ten, dokładnie, ale ten jest z elementami z Lego Hidden Style, nie?
Jakie fajne, które sami zrobili. O, to jest fajny taki.
Bo takie oczy to są, no taki malutki, fajny.
No. Ale a tam taki słodki.
Dalej mamy Lego Boost. I to jest plakat, to jest plakat, który powiesimy sobie, co nie?
O. Mhm.
Na moją ścianę tam, bo teraz nie będą tylko piłkarskie, tylko będą też właśnie Lego, nie?
Albo. <laughs>
E, dalej mamy, o co to jest? E, to coś fajnie.
O.
A tutaj mamy jakieś ciekawostki chyba o robotach, co nie, Leniu?
Mhm. A wszystko ja wiem o robotach.
Tak mi się wydaje.
<laughs>
Nie no, nie wiem wszystkiego, bo tu są ciekawe rzeczy, naprawdę.
O, a tu można się nauczyć literek.
Ale tu akurat bardzo fajnie zrobili, co nie? Bardzo mi się podoba taki... To jest tak jakby to były prawdziwe Lego, co niuś? Nie, Leniuś?
No.
Mamy tutaj różne robotki, nie?
Witty, to jest nasz.
Tak. Tak, to będzie robocik. Łódź podwodna, bałwan z Lego.
O. I tutaj coś.
Tylko nie rozumiem jednej rzeczy. Czemu oni dali taką długą czapkę? Nie mogli dać zwykłej, takiej tradycyjnej, nie? Wy tego nie widzicie, no spokojnie. Batyskaf z Lego City.
I foczka z Lego.
To już pokazywałem.
A.
O, jest... To jest robot... Co był chyba do kupienia nawet.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że jest do kupienia. Okej. Dobra, może. Y, mamy różne główki.
I różne roboty.
Y, instrukcja, którą się wycina i to będzie w kolejnym numerze. Czyli co to jest? Ośmiornica.
Oraz śmielnica, którą ja sobie kupię na wakacjach chyba.
Która, która mi się... Nie, bo to dopiero w kolejnym miesiącu. I ta ośmiornica...
Aha.
No, no, czy, czy ona wam się podoba?
No bo patrzcie, tu powinno być jakiś czarny ten taki guzik.
Dokładnie. Ej, ale jest jeden problem, bo tu nie ma napisane, gdzie, kiedy to będzie.
I kiedy? Numer dwa. Może już jest?
O, osiemnastego sierpnia, okej. Jest instrukcja, bardzo fajnie.
Zaraz przyjdę.
Tak.
I druga dalsza ciąg instrukcji. I teraz sam polibek. Sam polibek. Sam polibek. Czekałem, a ogólnie, skąd mam tą gazetkę? Czekałem z nią trzy godziny, żeby ją odpakować. Trzy. U babci kupiłem sobie na karczówce, więc o, siemanenko. Y, patrzcie, to jest polibak, co nie taki tradycyjny.
Tak, tak, tak. Dobra, jednak może wam nie ciągnę.
Czy tak? Yy, nie mamy tutaj informacji ile jest klocków, ale patrzyłem na stronie chyba czterdzieści sześć elementów, więc jak za cenę trzynastu złotych bardzo się opłaca. Jeśli przeliczymy to na elementy, bo jeden element powinien kosztować około mm, gdzieś tak trzydziestu, czterdziestu, sześćdziesięciu groszy, gdzieś tak. Yy, nie ma tutaj figurki takiej prawdziwej Lego. Ale mamy tutaj bardzo fajne, ciekawe elementy, tutaj nawet można sobie podglądnąć. Yy, no Lego na kanale powróciło siedem plus, yy, taki numer. No i to jest robocik. Dobra, teraz trzeba to ładnie wyciąć, bo ja chcę to sobie kolekcjonować, takie polibaszki, no bo nie chcę też tego psuć na... Sorry, że nie będę patrzył przez chwilkę na kamerę. Ale chcę to ładnie uciąć. Chyba jest git, chyba dobrze uciąłem. Już chyba nic nie ma. Przecież oczywiście sprawdzimy. Nie, w woreczku już nic nie ma, jest pusty. To, to tutaj możemy, spoczekajcie. Tutaj jak ma to wyglądać. O nie, nie może tak być, bo ja muszę mieć instrukcję. Same klocuszki. Muszę cofnąć, żeby było je widać. I co jest dziwne, mamy już zamontowane wajchy i są tu dwie wajchy, czyli chyba powinna być jedna zapasowa, bo jest w robociku jedna wajcha. Yy, oczywiście najciekawszym elementem jest ten oto nadrukowany element pilocik. Nie, najciekawszy element jest yy, no, taka półeczka otwierana. Rączki znane z Lego Ninjago. Stawy kulkowe.
Obracane elemenciki, które znam. Miałem taki element bardzo stary, z innej serii. Yy, bardzo starej, bardzo starej, oj, bardzo starej. Gdzieś tak tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty dostałem od kolegi. Jest to element obracany, więc jak najbardziej, no i to tyle z ciekawszych elementów. Są rurki, o, jest, są aż cztery grille. Cztery grille świecące. No i możemy się zabrać już za budowanie, bo no tak, no zabierzmy się za budowanie, a wy widzimy się zaraz. Jestem na czwartym kroku i trzeba zamontować ten oto, ten oto szafeczkę. I bez. Przełomowy moment, czas zamontować głowę robota. Coś krzywo to naklei, no wziąłem, chociaż jest git. Widzimy się już na ostatnich krokach. Oczywiście nie ma jak konstrukcji bez błędu. Trzeba dołożyć tutaj taką płytkę, żeby to się obracało tak o. No i teraz będzie dobrze. Więc tak, mamy zbudowanego samego robota, ale tutaj mamy tą płytkę, ale najpierw elementy, które mnie bardzo zaskoczyły, bo dostajemy aż cztery dodatkowe klocki w takim polibaszku. Cztery dodatkowe klocki i mamy tak. Patyczek, chyba najlepszy, drugi najlepszy element. Groszek do wody się przyda, co nie, Leniu? Groszek do wody.
Mhm.
Rurka taka fajna. No i najlepszy element, myślę, że to jest to. Taka wajcha. No wajka, wajka kosztuje jakieś pięćdziesiąt groszy na, yy, na Bricklinku, więc bardzo spoko element. I przejdźmy do samego robocika. Robocik. Jak to robocik ruchomy jest? Opa, ruchomy. Poczekajcie, może inaczej. Tak, może robić trzysta sześćdziesiąt. I want it, bond on, e, e, e. I want it, o, o, e, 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 e. Dobra, git. Otwierany taki, o, taki kuferek. Oj, oj, coś, coś, coś.
Mogę to włożyć?
Nie, poczekaj, zaraz. I patrzcie, otwierany.
Czekaj.
I to może to jest jego gęba. Ua!
<laughs> Ej, może.
Ej, a tak, no a tak w ogóle był taki, yy, poczekaj, co to było? Taki robocik właśnie był z serii yy, już Atlant? Nie, nie, jakiejś tam serii, na, która była Faraon jakoś tak. I teraz zamykamy tą klapkę, są takie ruchome nóżki. Ilena, proszę, podaj mi ten pilocik.
Mogę ja?
Nie, ja. Oto pilocik, który już widzieliście.
No i raczej tu po, w reklamie było Explorer, że tu jakaś figurka wchodzi, wkłada, no i więc mamy antenkę, też ruchomą, co nie Lena, fajnie.
To ja się da.
Tylko że tu jest druga antenka. Coś dziwne. Nie wiem, chyba to jest antenka, ale tu też jest antenka ruchoma. Co nie? Bo patrz, no to też jest antenka. Czemu są tu dwie antenki? No i to jest ruchoma antena. Mamy ruchome T T T. Uszy.
To nie już.
Łapy też są ruchome, piękne są ruchome, co nie Lena? Tak, można tak, tak. Tu można obracać, tak. No super, to jest akurat. Oczywiście, uwaga, trzy, dwa, jeden. I want it, box, box. O, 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 jeszcze raz. I want it, box, box. Hu, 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 hu.
Mogę?
I want it, oh, oh, u, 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 u.
Olaf.
Jeszcze nie, chyba skoń- jeszcze nie skończyłem. Więc tak, reasumując, otrzymujemy w gazetce, samą gazetkę oczywiście, LEGO Explorer, yy, polibaczek właśnie tego oto robota, tego oto robocika, plus cztery elementy dodatkowe.
Ale
Jak za cenę trzynastu złotych jest to bardzo dobry yy, zestaw polibaki ogólnie, chyba go nawet nad morze wezmę, bo mi się bardzo podoba jego zrobienie. Jest po prostu, ten droidek jest świetny. Może tak sobie, o. Albo jeździć, opa. Ogólnie jest świetny. Jest też otwierana klapka, w której jest taki pilocik. Też można go liczyć jako element dodatkowy, ale nie wiem. No i tak. I naprawdę jest to... Polecam. Polecam, ogólnie to jest świetne. Poczekajcie, może ja jeszcze zrobię jedną rzecz. Urwałem jeszcze plakat. Tak on wygląda. Do tego saszetkę sobie jeszcze powieszę. No i za cenę trzynaście złotych to jest. Mamy taki jeden zestaw i nazywa się on, nie wiem jak, ale jest taki jeden zestaw, który ma kilka elementów. Jest to z Lego City. Kosztuje sto trzydzieści złotych.
I więc to jest naprawdę super. O, o, a propos droidów właśnie takich. Miałem droida z Gromadera. Droid z Gromader miałem, super był. Więc dlatego kupiłem, bo miałem droida z Gromadera, który był świetny. I mam nadzieję, że nam się, wam się nowe tło podoba, jak będziemy tak nagrywać już coraz częściej takie klocki, no bo teraz wrócę, wiadomo, teraz jadę na wakacje, wrócę z wakacji. No i na pewno tam jakieś sety Chińczyki kupię, więc na pewno mam tu cash. Kupię jakieś Chińczyki, obiecałem. Jeden Chińczyk musi być. Na pewno kupię też jakieś Lego oryginalne, możecie się spodziewać jakichś yy, innych zabawek. Na przykład. Nie wiem jakich, ale fajne będą, na pewno podróbki, na pewno super. Więc będziecie mieli odcinki z Lego, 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 Lego. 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 Lego, Lego, Lego. Du, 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 du. Lego, Lego, Lego. Du, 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 du. Lego, Lego, Lego. Du, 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 du. Dobra, trzymajcie się. No i narka, ja idę przywieszać. Może nawet tam przywieszę tą, tą, żeby było widać. Trzymajcie się, cześć! Ha!